1 700 000, 1 400 000, 1 300 000, 1 400 000, 1 800 000, 3. O! Mniej niż bańka. Witajcie, moi drodzy, z tej strony Urban. W dzisiejszym odcinku będzie na pewno dużo tego, czyli górek. Będę mógł zadbać o moją tężyznę fizyczną, ale przede wszystkim także będzie ładnie i bogato. Zapraszam ponownie do Hampstead. Dzisiaj pokręcimy się w okolicy Hampstead Village i jej magicznych, takich małych uliczkach i bardzo fajnych domkach. Więc zapraszam na kolejny odcinek uRban w Londynie. Czego można się spodziewać po Hampstead? Przede wszystkim spokoju. Spokoju, zieleni, kulturalnych ludzi i przede wszystkim bogatych ludzi. Ale w Hampstead także znajdziemy dużo fajnych domów z fajną historią. I tutaj po prawej stronie znajduje się właśnie taki dom, w którym mieszkał nie kto inny jak lekarz żydowskiego pochodzenia Zygmunt Freud. Tu mieszkał dwa ostatnie lata swojego życia wraz z małżonką. Zresztą małżonka od niego w ogóle to 40 lat młodsza. Proszę, to był ostatni adres w jego życiu. 20 Maresfield Gardens. Tutaj sobie mieszkał właśnie i pracował Zygmunt Freud, twórca psychoanalizy. Bardzo klimatyczny dom. Teraz tam znajduje się muzeum. Dzisiaj niestety jest bank holiday, czyli takie tutejsze święto. Do muzeum nie da się wejść, ale jak widzicie, pierwszy przystanek mój w Hampstead już bardzo fajny. Dom Zygmunta Freuda. Ciekawe, ciekawe. Na bardzo klimatycznej uliczce. Idziemy dalej. Zastanawiacie się pewnie, kto mieszka w Hampstead Village. W Hampstead Village mieszkają różne osoby. Mieszkają tutaj znani lekarze, adwokaci. Mieszka dużo Żydów. Nawet bym powiedział, że bardzo dużo Żydów. Ale i mieszkają także celebryci, mieszkają także piłkarze, między innymi Santi Cazorla z Arsenalu mieszka tutaj w okolicach Hampstead Village. Gdzieś o tym czytałem i nawet widziałem go raz z synem, grał w piłkę w parku w Hampstead.
Oprócz tego mieszkają tutaj naukowcy, inżynierowie. Naprawdę przekrój ludzi jest różny. Od takich, którzy całe życie pracowali na swoje majątki, do takich, którzy z dnia na dzień mogli się tutaj wprowadzić i być częścią tej zajebistej społeczności tutaj. To jest fajna społeczność. Ma ona swój taki super klimat. Już nawet nie chodzi o pieniądze, chodzi o kulturę, grzeczność, elegancję. Jest naprawdę super tutaj. A skoro już jesteśmy przy tym hajsie, to można także wspomnieć o tej ulicy, która znajduje się przede mną. Frognal Way. Uliczka w Hampstead, Hampstead Village. Zresztą spójrzcie, nie ma asfaltu i naprawdę ta ulica wygląda, jakby była gdzieś na wsi, a nie w wielkiej, nowoczesnej metropolii. Spójrzcie na ten klimat i zapamiętajcie nazwę Frognal Way. Ta uliczka jest w pierwszej dziesiątce najdroższych ulic w całej Wielkiej Brytanii. Tak to wam powiem. Średnia cen nieruchomości tutaj to 12 baniek. Tak wygląda ta ulica w dalszej części. Znajduje się tutaj, nie wiem, może na moje oko 15 naprawdę fajnych rezydencji. Od takich starych do takich flatów, bloków z lat 70. Ale przez całą długość ulicy, jak widzicie, idą kamienie i piach. A ulica jest naprawdę bardzo droga. I bardzo ładna przy tym, bardzo klimatyczna. Naprawdę można się tutaj poczuć jak na wsi. Holy Walk, czyli święty spacerniak, a obok kolejny cmentarz. Przejdźmy się tym cmentarzem. Niezły jest. Tutaj znajduje się dom zapewne za grube bańki z widokiem na stary cmentarz. Muszą mieć pewnie niezły klimat w Halloween. Dobra, idziemy na Holy Walk. Tam pokażę wam bardzo klimatyczny kościół. Kościół, no takiego kościoła jeszcze nigdy w Anglii nie widziałem. Widziałem w innych krajach, widziałem w Meksyku, w krajach hiszpańskich, ale w Anglii takiego kościoła nie widziałem. Zaraz zobaczycie, co to za kościół, czy jak on wygląda.
Idę cały czas w górę Holly Walk. Natykamy się na coś takiego. Przepiękny kościół, St. Mary Catholic Church. Zobaczcie, jak ten kościół jest tutaj wpasowany. To jest kościół w takim hiszpańskim stylu, katolicki kościół, wbity pomiędzy domy mieszkalne. Myślę, że tutaj to po prawej stronie będzie jakaś zakrystia czy coś w tym stylu, ale tutaj i tutaj i tutaj i za mną jest taki fajny dom też. Jak powiedziałem, takie kościoły, tak małe, w takim stylu widziałem w Hiszpanii i w Meksyku. Jeszcze jakby tylko było niebieskie niebo. Normalnie, jak to się mówi, wypisz, wymaluj hiszpański kościół. A teraz wchodzimy w prawdziwe Hampstead. W Hampstead, gdzie będą wąskie uliczki. Zobaczcie tam, jaki ktoś ma wielki salon z wielkimi oknami. <laughs> Wchodzimy w uliczki typowe dla Hampstead, typowe domy dla Hampstead, przede wszystkim bardzo ładne, piękne i drogie. Więc poczujmy się teraz jak w prawdziwym Hampstead. Takie górki na co dzień muszą pokonywać mieszkańcy Hampstead. Tamten w dole z wózkiem to naprawdę współczuję. Ta dzielnica nie jest zrobiona, nie jest przyjazna dla matek z dziećmi i pchania wózków. Uff. Wierzcie mi, takie górki, takie serpentyny, a na dodatek jeszcze strome schody są tutaj na każdym kroku. Tutaj w jedno miejsce wchodzi się pod górkę, a za chwilę już jest z górki. Oj, podziwiam, podziwiam normalnie. Tu jeszcze koleś pcha, a co by było, jakby kolesia nie było. I musiała by ten wózek pchać matka. Przerąbane. Przerąbane. No ale coś za coś. Chce się mieszkać w ładnym, nawet bym powiedział pięknym miejscu, to trzeba pójść czasami na jakieś kompromisy. Tu kolejne klimatyczne uliczki Hampstead. Przypominają mi trochę uliczki Lizbony, może Porto, na Malcie było podobnie. Wąskie uliczki, jednokierunkowe przede wszystkim. Na końcu musi znaleźć się oczywiście pub. I tu znowu trzeba zejść w dół. A stąd rozprzestrzenia się fajna panorama na centrum. Ach, w tym GoPro głupim nic nie widać. Ale widać i Sharda, i widać i BT Tower, i widać wszystkie ogródki i balkony okolicznych mieszkańców. Takie uroki Hampstead. Idziemy na dół.
Co za dziwna pogoda. Pada deszcz, od czasu do czasu świeci słońce. Znaczy ten deszcz to taki jest do dupy bym powiedział, bo to nawet nie deszcz. Ale powiem wam, tak chodzę sobie po tym Hampstead i myślałem, że dużo znam miejsc w Hampstead, a tu jednak ząg. Odkrywam cały czas nowe, fajne miejsca, fajne uliczki. Na przykład jak ten cmentarz. Nie byłem na tym cmentarzu wcześniej, a jest super. Tak sobie myślę, że Hampstead to będzie też dobra miejscóweczka, żeby zabierać was na wycieczki. Jeżeli przyjeżdżacie do Londynu i szukacie przewodnika po fajnych miejscach, nie takich typowo obleganych przez turystów jak London Eye czy Big Ben, nie mówiąc już o Pałacu Buckingham, piszcie na tego maila, którego widzicie tutaj na dole. Ja wam postaram się zorganizować zajebistą wycieczkę po zajebistych miejscówkach. Może to będzie Hampstead? Wszystko zależy od was. Za mną znajduje się park Hampstead, Hampstead Heath dokładnie, który już pokazałem wam we wcześniejszym odcinku, właśnie o Hampstead Heath, oaza spokoju bogatych ludzi. Ale nie o tym, bo co ja chciałem wam teraz pokazać, to jest ten dom. Ten dom zaprojektowany i wybudowany w latach 1939 przez Erno Goldfingera, węgierskiego architekta, bardzo modernistycznego jak na tamte czasy. I właśnie ten Erno Goldfinger zaprojektował i wybudował ten oto dom. Wyobraźcie sobie, że na lata 30. ten dom był bardzo futurystyczny. Bo spójrzcie, jakie tutaj domy otaczają nas dookoła. No i żeby wybudować tamten dom, to trzeba było kilka takich jak ten domów niestety zburzyć. Przez to także lokalna społeczność troszeczkę znienawidziła Erno Goldfingera. Kojarzycie takiego artystę jak Ian Fleming, czyli ten pan, który napisał całą serię filmów o Jamesie Bondzie. Ten pan był rezydentem, mieszkał gdzieś tutaj w okolicy. Nie wiadomo, może mieszkał i wcześniej na miejscu tego jednego z domów, który był zburzony. W każdym razie pan Fleming był tak wkurzony na pana Goldfingera, że w sposób bardzo karykaturalny umieścił postać niskiego, grubego Goldfingera w jednym ze swoich opowiadań o Jamesie Bondzie. Zresztą o takim samym tytule, bo Goldfinger.
A tutaj siedziałem sobie na ławce ufundowanej przez Jamesa A.J. Goldfingera. I ten koleżka zapewne to wnuk. A tak wygląda sobie jeszcze raz ten jego dom, w którym on kiedyś mieszkał. No i który stworzył. Jego mieszkanie to jest tylko to w środku, te dwa środkowe okna, bo tam jest osobne mieszkanie, to jest osobne mieszkanie. Teraz tam znajduje się muzeum. Kto chce, może sobie po prostu przyjść, wejść. Jest tam jakieś chyba drobne też, drobna opłata na wejście, nie wiem, 4-5 funtów. Ale budynek ciekawy, bardzo musiał być modernistyczny jak na lata 30. Teraz znajduje się w okolicy stacji Hampstead Heath Overground, gdzie znajduje się no trochę takich modnych i drogich knajpek. Znajduje się ten Royal Free Hospital, gdzie gwarantuję wam, że urodziło się bardzo dużo polskich dzieci. Ale znajduje się coś jeszcze. Tam na samym końcu górki. Będzie to taki smaczek dla wszystkich fanów George'a Michaela. Zresztą o George'u Michaelu też mówiłem w poprzednim odcinku z Hampstead Heath. George Michael bardzo był zżyty z tym miejscem. Pewnie pomyślicie sobie, że to jest jakiś kościół. Nie jest to kościół, jest to studio, a raczej studia Air, w którym George Michael, w których George Michael, bo to jest kilka tutaj studii w środku, w których George Michael nagrywał swoje albumy. Był bardzo związany z tym miejscem, tak związany, że nawet kiedy chcieli zamknąć to studio, to George Michael całą swoją wielką osobą wstawił się i jak widać, studio do dzisiaj działa, do dzisiaj pracuje. Dla mnie osobiście, jeżeli chodzi o architekturę, chyba najlepiej wyglądające studio w Londynie, jakie widziałem. To jest ta sama klasa sprzętu, producentów, co Abbey Road Studios. A to jest Air Studios. Ponownie mam ciekawostkę dla fanów George'a Michaela. Widzicie ten sklep Snappy Snaps. To jest taka sieciówka, gdzie no, można sobie wywołać zdjęcia, wrzucić ładnie w ramkę albo wydrukować na koszulce, ale o co chodzi z Michaelem i z tym sklepem? No o to, że pewnego dnia roku 2010 George Michael jechał sobie swoim samochodem, zapewne do domu, do Highgate, gdzieś tam.
Pod wpływem narkotyków i alkoholu, jak donoszą media, i przepięknie wbił się w ten sklep. Najlepsze jest to, że po tym wypadku tam była taka, no może niewielka dziura, ale widać było, że coś się tam wbiło i ktoś napisał dużymi literami napis Wham. A w ogóle jak George Michael zmarł, to też nie wiedząc dlaczego fani przywieszali różne listy i kładli kwiaty pod tym sklepem. Taki z naszego George'a był Ancymon. Jestem teraz w samym centrum Hampstead Village, przy głównej High Street i tutaj ponoć w tamtej budzie znajduje się najlepsza naleśnikarnia. Ludzie mówią, że są to najlepsze naleśniki na świecie. Kolejka jest długa. W normalnych okolicznościach w życiu nie stałbym w takiej kolejce, ale ponieważ chcę sprawdzić, czy te naleśniki naprawdę są tak zajebiste, no to stanę. Jest godzina powiedzmy za 7 minut czwarta. Zobaczymy, o której dostanę naleśnika. Idę w kolejkę. Jest 20 minut <laughs> później. Ja dopiero złożyłem zamówienie, kolejka się nie zmienia. Jest cały czas długa. 20 minut do złożenia zamówienia. Teraz pewnie jeszcze drugie 15 minut trzeba będzie czekać, żeby dostać naleśnika. Zamówiłem z jajkiem, z szynką i serem. Mam nadzieję, że będzie dobry. I mam mojego naleśnika za szóstaka. Zobaczymy, czy było warto. Jak zjem, to wam powiem. Co sądzę o tamtych naleśnikach? Dobre. Nawet powiem, że bardzo dobre. Ale ja dałem podobnie dobre za zdecydowanie mniejsze pieniądze i zdecydowanie <clears throat> szybciej się na nie czekało, więc jeżeli ktoś lubi sobie stać w kolejkach, tak jak lubią to Londyńczycy, zresztą ostatnio nawet zrobiłem takie zdjęcie i wrzuciłem na swoje kanały społecznościowe Facebook, Instagram, możecie zobaczyć. Więc jak lubicie sobie stać tak jak Londyńczycy cierpliwie, nie przeklinając w kolejce pod nosem, bo stałem, nikt nie powiedział ani jednego gorzkiego słowa na to, że musiał stać. Więc jestem pełen podziwu dla nich, żeby sobie tak stać. A naleśniki, okej, dobre, bardzo dobre. Dobre. Ale <laughs> jeszcze raz, nie. Drugi raz bym 20 minut nie czekał. Dobra, a teraz pokręcimy się po centrum Hampstead jeszcze chwilkę i będzie czas śmigać do domu.
A jak ktoś chce wynająć mieszkanie w tej okolicy, no to musi się liczyć, że za kilkupokojowe mieszkanie albo jakąś chatę musi zapłacić na przykład tutaj 3,5 tysiąca tygodniowo, 3900 tygodniowo, 1200, o to chyba jest najtańsze, które znalazłem, 890, o nie, tu jest trochę tańsze, 775 na tydzień. Generalnie są takie ceny. Bez tysiaczka tygodniowo to raczej tutaj sobie nie pomieszkacie. O, tutaj pewnie będą na sprzedaż. Tutaj też co na sprzedaż? 1 700 000, 1 400 000, 1 300 000, 1 400 000, 1 800 000, 3. O! Mniej niż bańka. Ale to jest chyba zwykły dwupokojowy apartamentos. I ostatnie ciekawe miejsce w Hampstead to Hampstead Stacja. Stacja metra, chociaż nie chodzi mi o samą stację metra, a raczej chodzi mi o perony, które są na tej stacji metra i są to najniżej położone perony względem stacji, budynku stacji w całym Londynie. Schodami w dół schodzi się 60 metrów, więc zobaczymy, jak długo będzie się schodziło schodami. Powiem wam, często tutaj się zdarzało, że nie działała winda. A jak nie działa tutaj winda, to musi być naprawdę hardkorowo. Ile mamy? Mamy 320 stopni. 320 stopni, 60 metrów w dół. No myślę, że będziemy szli z dobrą minutę. Patrzcie, jaki klimat. Tu może akurat nie widać, ale jak zejdę niżej, będzie widać, jak naprawdę wysoko jest na tej stacji. Wszystko stare. Zresztą stacje czarnej linii Northern Line są najstarsze w sumie ze wszystkich takich ocalałych budynków. Są bardzo charakterystyczne, bo z zewnątrz są właśnie wyłożone takimi brązowymi płytkami. Idę już prawie minutę i cały czas nie ma końca. Wyobrażam sobie, co się dzieje, jak się idzie do góry. Oj, chyba tak hardkorowy nie jestem, żeby testować te schody w drodze na górę. Lepiej wolę schodzić na dół. Słuchajcie, idę już Jakieś półtorej minuty chyba. Około minuta 15 może. I ciągle nie widać końca. Ciągle nie widać końca. Powoli zaczyna mi się kręcić w głowie. <laughs> Oj, poważnie. No, już troszeczkę zaczyna mi się tak fajno robić. Patrzcie, jeszcze nie ma końca. Jeszcze nie ma końca. To są tak naprawdę, kurczę, 60 metrów. Jakiś dobry 15-piętrowy blok to jest. Kto mieszka w wieżowcu, <laughs> to wie, co to oznacza niedziałająca winda. Przez dzień, gorzej przez tydzień. Jak przez tydzień nie działa winda, to trzeba wiedzieć, kiedy wychodzić na zakupy. Z głową to trzeba robić. Patrzcie, kurwa, jeszcze to się nie kończy, no. I ja pierdzielę. Faktycznie to są chyba najdłuższe schody w metrze i najniżej położona stacja. Cały czas się nie kończy, cały czas się nie kończy. Słuchajcie, kurwa, śmigam już drugą minutę i te schody, kurwa, się nie kończą. O ja pierdzielę, poważnie. Oż ty kurde. Jak wysoko to jest? Widać coś przez tą szparę? Nie widać, ale tu chyba już jest koniec. Oj, słyszę tak. Słyszę pociągi. To jest już koniec. Cóż, ja wam dziękuję za ten odcinek z Hampstead. Naprawdę było bardzo fajnie. Polecam wam Hampstead na jednodniowy wypad. Jest spokojnie, ładnie i bogato. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Zapraszam na następne, do subskrypcji i pamiętajcie, 11 czerwca spotkanie z widzami w centrum Londynu przy stacji Holborn. Tutaj w opisie macie link do wydarzenia. Trzymajcie się, cześć. Ja śmigam na metro.